Cześć, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, czym jest, jak się go tworzy i co można z niego zrobić. Oczywiście mowa o badzie. BUD to jest konstrukcja, która sprawdza, czy wokół klocka z wodą nie zaszły jakieś zmiany. Na przykład nie postawiliśmy innego klocka, nie otworzyliśmy drzwi, czy też na przykład jeżeli będziemy chodzić po redstone, to on zmieni swój klocek na inny ID. Więc jeżeli postawimy tutaj klocek redstone, na nim staniemy, to woda też się ruszy. Zaraz Wam zademonstruję. Więc najpierw najprostsza demonstracja. Piecyk tutaj jest nie bez powodu. Najprostsza demonstracja, czyli podłączone note bloki. Stawiamy klocek po prostu. Jak widać, działa. Teraz jak działa? Działa to tak, że jeżeli cokolwiek w obrębie wody się zmieni, to łódka zostanie podniesiona, dezaktywuje płytkę naciskową, a jednocześnie ta płytka uruchomi torcza, który zresetuje wodę i da nam oczywiście prąd, z którym możemy zrobić co chcemy. Innym rozwiązaniem niż po prostu takie zwykłe sprawdzanie, czy postawiliśmy blok, może być przetapianie kruszcu. Ja dam do tego saplinga, bo najszybciej się spala i proszę, skończyło nam się paliwo i dostaliśmy sygnał dźwiękowy. Na przykład będziemy daleko, chcemy wiedzieć, w którym momencie się skończyło spalanie, bo chcemy efektywnie zmienić paliwo, czy też szybko wyciągnąć żelazo, bo szybko go potrzebujemy. To możemy zrobić taki mały system i po prostu będziemy wiedzieć, kiedy skończyło się paliwo, albo skończyło się po prostu materiał, który jest do przetopienia. Co można tutaj jeszcze zrobić? Najpierw usuniemy to. Oczywiście to wywoła alert dźwiękowy. Można na przykład postawić drzwi i zrobić taką nietypową pułapkę. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Ciach, ciach. Oczywiście w czasie, kiedy będziemy to robić, to BUD wykryje zmianę. Ok, dobra, jest. Jak widać, drzwi stoją w bliskiej odległości od wody. Jeżeli otworzymy, to BUD wykryje to i wyśle prąd. Co można z tym prądem zrobić? No, Można na przykład zrobić taki bajer, że ciach, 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 ciach. Postawić tutaj dispensera. Ciach, do dispensera wsadzimy trochę strzał. I proszę, wchodzi jakiś nieproszony gość do domu. A tu, o, dispenser. Ała, to bolało. Można oczywiście zrobić większą taką zabawkę, taką pułapkę. Można zrobić też pułapkę, która po prostu po otwarciu drzwi będzie zrzucała naszego włamywacza do lawy. Możliwości jest mnóstwo. To, co nas ogranicza, to tak jak w Minecrafcie wyobraźnia. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o zastosowanie takie podstawowe. W jednym z filmików, jak jeszcze zdążę, to może jutro, pokażę Wam, jak zrobić przy pomocy BUD'a powiadomienie, że coś się stało z dowolnego miejsca na mapie. Na przykład będziemy 1000 klocków od naszego miejsca zamieszkania, to na pewno nie usłyszymy noteblocków. Ale jest na to sposób, dowiecie się w następnym odcinku Sztuki Minecraftowania. Więc tak, jeżeli chcecie zrobić własnego BUD'a, już wam pokazuję, jak to wygląda. Chciałem tutaj pokazać, jak BUD wygląda od środka, ale zapomniałem, że <laughs> jak zniszczy się kilka klocków, to cały BUD przestaje działać, więc po prostu przewinę do samej części z tworzeniem tego mechanizmu. Ok, no więc czas zrobić swojego własnego BUD'a. Pierwsze co to są dwa pistony z lewej strony tutaj. Płytka naciskowa, która uruchamia cały mechanizm. Oczywiście redstone. Tutaj repeater ustawiony na co najmniej dwa. Może być trzy, ale dla szybszego efektu ustawiamy dwa. Dirt, czy cokolwiek innego, może być nawet obsidian, z pochodnią na nim i tutaj redstone. Jak widzimy, pierwsza część już działa. On ma być włączony, bo łódka, która zostanie tutaj postawiona, dezaktywuje cały system. Ok, tutaj stawiamy dirta, redstone i zakrywamy dirtem w trzech miejscach. Raz, dwa i trzy. I jak widać, cały system już działa. Co jeszcze trzeba? Oczywiście wodę obok. A to zaraz. Więc bierzemy sobie łódeczkę. Łódeczkę trzeba umiejętnie wpychać. Wpychamy łódeczkę. Łódeczka wepchnięta, jak widać, system się wyłączył. Teraz bierzemy wodę. Oczywiście wy będziecie mieli w wiaderkach, bo na pewno nie jesteście cheaterami, tak jak ja. Jak widać, system wyłącza wodę i wszystko ładnie, pięknie działa. Teraz, jeżeli ktoś nie zrozumiał, to mam dla was rzut pierwszego poziomu.
Oraz gotowy mechanizm widziany od góry. Jak widzimy, chwila, żebyście nie przeoczyli niczego. Tam ma być dirt, czy cokolwiek innego oczywiście, co chcecie. 3 dirty po skosie i dalej to już tylko kosmetyka. Możecie sobie go tak obudować, jak tylko chcecie. To już zależy od was. Więc kwestię estetyczną zostawię już wam. Przy metodzie z drzwiami widzieliście, jak można to zrobić. Wiadomo, taki system na pewno nie upiększy waszego domku, ale nada mu trochę dynamizmu. No cóż, jeżeli stworzyliście coś fajnego przy pomocy BUD'a, śmiało ślijcie. Możemy to zaprezentować razem u nas na kanale. Nie widzę żadnych przeciwwskazań. To by było dzisiaj na tyle. Tym miłym akcentem kończymy sztukę minecraftowania. I jeżeli miło się wam oglądało i chcecie więcej takich filmików oglądać z naszej strony, subskrybujcie, bo każdy subek daje nam siłę do pracy. Dziękuję i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.